Patrzcie, jaki poranek fajny. To tak. O kurde, i branie, ja pierdzielę. Ale zarąbiście. Kurde, a mówię tutaj, patrzcie, jaki, jaki poranek. A tu ryba siedzi. No pięknie. No co? <laughs> Jak tu nie kochać wędkarstwo? Jak tu nie kochać wędkarstwo? Powiem wam, że jak się ta wędeczka wygina. No niesamowicie. Co myślę tak, włączę sobie kamerę, żeby wam pokazać, jak ta woda paruje. No nie. A tu <laughs> ryba siedzi i to na moją ulubioną kulkę. Orzech tygrysi kulka. Co to będzie za ryba? Oby się nie zerwała. Muszę go tak górą ciągnąć, żeby nie stracić tej ryby. To nie będzie jaki olbrzym, ale myślę, że te cztery kilo to powinna mieć. Ale fajnie, ale fajnie. Dziadek, ty to masz szczęście. I patrzcie, jak się wygina wędeczka. O. O. Wędeczka zarąbista, to jest Daiwa Aqualight do stu gram wyrzutu i trzysta trzydzieści centymetrów długości. Polecam, fajna wędeczka. Teraz są już, wychodzi taniej, bo ona gdzieś tam z dwieście osiemdziesiąt złotych teraz kosztuje. A kosztowała ponad czterysta. W tym roku te wędeczki wyszły. Powiedzmy, poszukajmy, co to za ryba, żeby sobie ją, kurde, nie stracić. Dobra, już powoli jest. To nie jest taki olbrzym, ale od czegoś trzeba zacząć. Chodź, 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 chodź.
Dobra. Mamy to. O, tak jak mówiłem, cztery kilo. Dobra, tu gadamy. O. Już wam pokażę. O. Już się odpiął. Ale zastanawia mnie się, co tu jest. Ja go miałem już. Nie no, one... Co one mają w sobie? A ja już go miałem. Oj, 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 ma tu takiego guza. Także tą rybę już miałem. Wypuszczamy rybę. O. I uciekaj. Także już go ostatnio miałem. Fajnie jak wyrośnie taki, że będzie miał dwadzieścia kilo. No to wtedy będzie git. Dobra. I fajowo.